Przedstawiam tutaj procedurę porannego przeglądu siebie. Procedura ta nagrana jest w taki sposób, żeby po każdym ważniejszym elemencie osoba korzystająca z tego nagrania mogła zrobić pauzę i wykorzystać tyle czasu, ile potrzebuje, żeby ten punkt procedury zrealizować optymalnie na dany dzień dla siebie. Zacznij od tego, żeby usiąść wygodnie, ale w pozycji w miarę wyprostowanej, żeby ciało nie odebrało tego jako zachęty do drzemki. Postaraj się przy tym przez chwilę o niczym nie myśleć. Jeżeli to ci sprawia trudność, możesz się skupić na oddechach. Oddychaj miarowo i głęboko. Obserwuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twoich płuc. Przez jakiś czas możesz liczyć kolejne oddechy, starając się skupić tylko na nich, tylko na oddychaniu. Jeżeli ci się to nie udaje i jakieś myśli wciąż się pojawiają, staraj się je po prostu w niezaangażowany sposób obserwować, niby obrazy na ekranie, czekając, aż zastąpią je kolejne. Tkwij w tym stanie, w tym buforze przez kilka chwil, tak długo jak potrzebujesz. Wycisz się w ten sposób. A teraz pomyśl o sobie i o swoim życiu. Chcesz się sobie przyjrzeć, przejrzeć siebie. W tym celu stań z boku całego siebie, całej siebie, jako możliwie bezstronny obserwator lub obserwatorka. I jako taka obserwująca instancja pomyśl, nie jesteś ani twoim ciałem, ani emocjami i relacjami społecznymi, ani przeszłością, ani planami na przyszłość, ani imieniem i nazwiskiem, ani nawet przekonaniami. Jesteś po prostu kimś, kto stoi z boku siebie.
Spróbuj całkowicie przenieść swoją uwagę i perspektywę w miejsce tego obserwatora, w miejsce tego bycia osobą obserwującą. Spróbuj poczuć, że jesteś tylko tym, tylko tym obserwowaniem i niczym innym. Osadź się w tym wygodnie, spokojnie i bezpiecznie, niczym w głębokim fotelu. A teraz przyjrzyj się temu, co twoje, co jest całym twoim życiem. Zacznij od wymiaru cielesnego. Przyjrzyj się swojemu ciału. Jak się w nim dzisiaj czujesz? Czy może gdzieś coś cię boli? Poszukaj, czy gdzieś w ciele nie ma jakichś bolących miejsc. Zwróć też przy okazji uwagę, czy masz jakieś mięśnie napięte. Poświęć na to chwilę. Przejrzyj poszczególne mięśnie, spróbuj je rozluźnić. Wszystkie mięśnie, także twarzy. Dalej idąc, pozostając na poziomie ciała, zbadaj twój poziom energii i motywacji. Z jaką energią z ciała przystępujesz do tego dnia? Czy jest coś, co trzeba zrobić, żeby się dzisiaj zaopiekować swoim ciałem? Czy musisz o czymś pamiętać? A teraz przejdź z ciała do obszaru emocji i relacji. Jakie towarzyszą ci dzisiaj od rana uczucia i emocje? Czy czymś się niepokoisz? Czy coś cię ekscytuje? Czy to może mieć wpływ na to, jak będziesz dzisiaj wykonywać swoje zadania? Jak wyglądają twoje najważniejsze życiowe relacje? Pomyśl krótko o różnych bliskich ci osobach z rodziny, przyjaciołach, kolegach, o koleżankach. Czy któraś z tych relacji wymaga dzisiaj szczególnego zaopiekowania? Jakie twarze pojawiają się przed twoimi oczami w pierwszej kolejności? Kiedy o tym myślisz? Czy w sprawie którejś z tych osób, o której pomyślałeś, pomyślałaś, możesz dzisiaj coś zrobić?
Pobądź chwilę blisko przy swoich uczuciach, emocjach i związanych z nimi osobach. A teraz przejdź do kolejnego wymiaru tego, co twoje, do obszaru osobistego. Kim, zadaj sobie pytanie, kim jesteś jako osoba? Jakie są twoje najważniejsze indywidualne właściwości i aspiracje, które z nich najbardziej cię określają? Co cię wyróżnia? Do czego w życiu zmierzasz? Co jeszcze chciałabyś, chciałbyś w życiu osiągnąć? Jak w ogóle mają się twoje najważniejsze aspiracje? Co możesz dla nich zrobić dzisiaj? Pobądź chwilę przy tych twoich życiowych aspiracjach i tym, jaka jest dzisiaj ich kondycja i co możesz dzisiaj dla nich zrobić. Dobrze, teraz przejdźmy dalej. Przejdźmy do wartości. Zadaj sobie pytanie, co jest dla ciebie teraz, kiedy o tym myślisz, naprawdę ważne? Jakim człowiekiem, jaką osobą chcesz się stać? Przeglądając siebie, co w szczególności narzuciło ci się jako wymagające szczególnego zaopiekowania? Przypomnij sobie teraz te momenty. Możesz od nich właśnie wyjść, ustalając swoje wartości. Czy to jest przyjaźń? A może rodzina? Zdrowie? A może sztuka? A może chcesz, żeby w twoim życiu było więcej miejsca na dobrą literaturę czy teatr? A może coś innego? Pomyśl o tym chwilę. Na które z tych rzeczy, które są dla ciebie ważne, jest dzisiaj szczególne miejsce? Pobądź teraz chwilę przy swoich najważniejszych wartościach na ten dzień. Takich, które chciałabyś, chciałbyś, żeby w tym dniu się pojawiły.
Teraz, skoro wartości masz już przejrzane, przyjrzyj się swojemu grafikowi. Co masz na dzisiaj zaplanowane? Przejrzyj poszczególne punkty w grafiku. Od czego zaczniesz dzień? Co wydarzy się później? Które z Twoich wartości możesz w trakcie tych kolejnych punktów harmonogramu realizować? I jak? Czy na pewno będziesz o tym pamiętać? Jak bardzo grozi Ci, że nadmiernie pochłoną Cię drobne sprawy i niepokoje i zapomnisz o sobie? Przecież znasz siebie. Wie, wiesz, jak jest na co dzień. Które momenty mogą się okazać najtrudniejsze? Spójrz na swój grafik i spróbuj takie momenty namierzyć. Pobądź chwilę przy tym grafiku i przy tych pytaniach. A teraz przyjrzyj się bliżej Twoim najważniejszym dzisiejszym wyzwaniom. Wyzwaniom, które tego dnia na Ciebie czekają, w szczególności pod kątem najtrudniejszych momentów, jakie mogą Ci się przydarzyć, o których wiesz na podstawie doświadczenia dni minionych. Zobacz te momenty i następnie przeprowadź w głowie podział na to, co w tych sprawach od Ciebie w pełni zależne i co nie jest w pełni zależne. Wiedz, że i pamiętaj, że Twoje nastawienie, przygotowanie, ustawienie priorytetów, uczucia, oto sprawy, które mogą być w pełni od Ciebie zależne, o ile się nad tym odpowiednio skupisz. Cała reszta nie jest w pełni zależna. I teraz pomyśl o tym, skup się na tym, co w pełni od Ciebie zależne. Zaplanuj, jak będziesz nad tym pracować, żeby być tego blisko. I najważniejsze, zaakceptuj, że wszystko, co nie jest w pełni od Ciebie zależne, może pójść na wiele różnych sposobów. Przedstaw sobie niektóre z tych sposobów, zwłaszcza te, które Ci się nie podobają. I zaakceptuj każdy tak, jak akceptuje się prognozę pogody, którą się ogląda przed wyjściem z domu.
Na wszelkie bardziej niepomyślne zdarzenia, jeśli je sobie przedstawisz teraz, jeśli ci się narzucają, spójrz z pewnego oddalenia, niby z kosmosu, i zaakceptuj je tak, jakby się na pewno miały zdarzyć. I powiedz sobie tak, to ci nie może przeszkodzić w byciu tym, kim chcesz dzisiaj być. Pobądź chwilę przy tym podziale na zależne i niezależne. I pobądź chwilę przy tej akceptacji. To jest kluczowe doświadczenie, z którym powinieneś, powinnaś zakończyć poranny przegląd siebie. Zrobiwszy to teraz, na koniec, postaraj się ponownie przez chwilę o niczym nie myśleć, skupiając się jedynie na swoim oddechu, na byciu tu i teraz, na złapaniu czystej gotowości do podjęcia się wyzwań tego dnia. Pobądź chwilę w tym stanie, pobądź w nim tyle, ile potrzebujesz.